Hejka, witam serdecznie w kolejnym odcinku z serii Let's Play G T A Online. W tym odcinku kolejne przygotowania do napadu na Cayo Perico. Tym razem jest to misja w terenie uzbrojenie. No i wybierzemy sobie strzelec wyborowy. Tutaj mamy karabin snajperski, pistolet przeciwpancerny, koktajle Mołotowa i nóż. Także zaczynamy. Udaj się do budynku Penris, czyli jest to budynek w Los Santos i prawdopodobnie jest on niedaleko. Wchodzimy, zabieramy broń i wychodzimy. Po drodze oczywiście troszkę bałaganu zrobimy, ale tak to bywa w tym biznesie.
We leave behind a single piece of the jigsaw, Mister Rubio will finish it. America is not only the land of the free and the gun owner, it is land of paperwork, receipt, registration, serial number, and for this operation, all unacceptable. We must be clean, and the closest thing to clean in Los Santos? Stealing from your rivals. I have found a gang who are bringing unregistered shipment. They are from Los Santos, so of course they are operating out of upmarket skyscraper office. I have sent you location.
Wejdziemy sobie oczywiście przez dach. Tylko gdzie ten budynek jest? No chyba tutaj ten.
Okay, you are approaching the building now. There may be roof entrance, or you can go through the front door. Expect heavy combat on entry.
Trzeba tylko wylądować. Okej, zmieściłem się jakoś. No i wchodzimy do budynku. Pozostało tylko zrobić zamieszanie, przejąć broń i szybko uciekać.
The guns we are looking for will be in a special shipment. Try looking for gun locker, wall safe, something like this.
Dobra. Jeszcze chyba tutaj jeden tylko został, który się dopiero obudził. Dobra, otwieramy schowek na broń.
If it won't open, check for computer. These systems often have remote locking.
Nie lubię tego hakowania, które teraz będzie, bo trzeba szukać cyferek. Ale może się uda, zobaczymy.
Was that it?
Udało się.
Did it open the locker?
W miarę szybko i teraz otwieramy schowek na broń. Zabierzemy broń i uciekamy jak najszybciej do kosatki z powrotem.
No complacency, yes? They will be right behind you. You know, Capitan, in my youth, I would use personal weapons on operations such as this. Let me tell you, my late twenties were a turbulent time for this reason. I learned my lesson. Nothing personal, nothing with receipts, nothing... Everything clean.
Tam była możliwość wyjścia albo na parter, czyli tam do strażników, albo do helikoptera, którym teraz sobie lecimy. Tych helikopterów nie warto zdejmować, bo one się i tak pojawią za chwilę i znowu będą strzelać. Więc po prostu ignorujemy je i lecimy do kosadki. Do kosadki mamy też niedaleko, bo już jesteśmy na wybrzeżu, więc ta misja jest bardzo krótka, bardzo szybka. No i moim zdaniem bardzo łatwa. Jedna chyba z najszybszych misji, jak zdobyć broń. Tylko że te misje są losowe, więc na to niestety nic nie poradzimy. Misja w terenie zakończona, broń udało się dostarczyć. No i teraz już mamy wszystkie misje w terenie zrobione. Teraz możemy sobie przejść do napadu. Ale na tym sobie skończymy ten odcinek, także jeśli odcinek wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę i suba na tym kanale, aby nie przegapić kolejnych odcinków, a ja już żegnam się z wami i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale. Hej!